Hej, cześć, witajcie z tej strony ronnie. A teraz zaczynamy sobie transfery w Manchester City. Oczywiście cały skład pójdzie do wymiany. Mam nadzieję, że tak będzie, że wszystkim mi się uda sprzedać, kupić tego, kogo chcę. Właśnie przed chwileczką sobie robiłem transfery i się FIFA ścięła elegancko. Mam nadzieję, że teraz tak nie będzie, bo chyba FIFA nie ogarnia, że mamy tutaj wiele transferów do zrobienia. A gdzie to jest właśnie? O, lista życzeń sobie zrobiłem. No, każdy na każdą pozycję, pierwsza jedenastka i pierwszy i jeszcze całą rezerwę sobie chcę kupić. Troszkę dużo zawodników, ponad 20 chyba. Mam nadzieję, że mi się uda ich kupić. To zaczynamy od tych najdroższych. Hazard. Za Hazarda dajmy tutaj Silvę. I dodatkowo te 18 milionów powinno wystarczyć. Następny transfer to jest Neymar. Niesamowicie szybki, zdolny technicznie. Będzie wspaniałym uzupełnieniem do ataku. Tylko zamiast niego to jest Sergio Aguero. Szkoda, że Aguero będzie grał teraz w Santosie. 15 milionów damy plus Aguero za Neymara. A tego pana po prostu w moim klubie nie mogło go nie być. Po prostu on musi tutaj być. Gareth Bale. Po prostu bez niego to nie byłoby Man City. Kogo tutaj zamiast niego? Anasriego plus te 20 milionów. I jeszcze jeden piłkarz. Zrobimy ten czwarty transfer. Będziemy tak selektywnie robić te transfery. Co 4, ponieważ jak zrobiłem te 11 czy tam 22 od razu, to potem FIFA się crashuje. Po prostu ja potrafię zarządzać pieniędzmi, a nie jakieś drdymały. Dobra, może się zgodzą na to, żeby do nich przyszedł ten pan. Może Barca go zechce. To jeszcze go i te 2,5 miliona. Może się zgodzą. <laughs> O, jak widać oferty zostały przyjęte. Oprócz... Kurczę, nie pamiętam. Oprócz Barcelony. Jeszcze Barcelona się zastanawia. Mamy Hazarda. Mamy Neymara. Oj. Podpisanie kontraktu to jest kwestia czasu. Każdy chce grać w Man City. Dla pieniędzy oczywiście. I jeszcze Gareth Bale. Chodź tutaj, mój kochany. I... Wow, nie przyjęli. Wow, ile hajsu muszę wydać, żeby go kupić. Dobra, 12 to 10, czyli 12,5 miliona to dam im 10 za niego, plus Gomez. To się zgodzą na bank. Musicie się zgodzić. Jeszcze kogoś mi chcą kupić. O, Mario Gomez. Dobra, nie, dobra. Gaugan! Go również nie mogło zabraknąć w moim klubie. Za niego Yaya Touré. Oj, coś nie pykło. Siema, poć.
I 11 milionów za Gaugana. O, Kevin De Bruyne, tak, tak. W sumie jeszcze nigdy nim nie grałem w FIFA. Nie wiem, jak się spisuje, czy będzie mi się nim dobrze grało, czy nie. Jebać to. Ważne, że jest zawodnik z Chelsea Londyn. Atsu, Atsu, dobra. Atsu plus, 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 minus 14. Dobra, 15 milionów. Mark Ter Stegen. Oczywiście zamiast niego Joe Harcik i 9 baksów. I jeszcze dokupimy sobie Varana na środkową obronę, a za niego Vincent Kompany. I 0 hajsu damy. No, Edin Dzeko. Dobra, sprzedamy Edina Dzeko do Tottenhamu. Do Tottenhamu, o fuck, dobra. Gomez nie, Aguero też nie. Kontrakt został przyjęty. Pierwszy transfer do Manchesteru City, Eden Hazard. Następny Neymar Junior. Ktoś jeszcze jest tutaj? Sprzedany, oferta transferowa. O, Karim Rekik. A jak najbardziej na sell. Ciebie jeszcze nie. Kontrakt przyjęty. Gareth Bale. Jest, jest, jest. O, za Stegena też przyjęli ofertę. Teraz tylko podpisać z nim kontrakcik czteroletni. A ja mogę mu zrobić ważny zawodnik, bo jeszcze drugi bramkarz, mam nadzieję, że uda mi się kupić drugiego bramkarza. Dobra, tobie 70 tysięcy, ważny zawodnik. Piłkarz Realu Madryt, super talent. Oferta transferu przyjęta, o to fajnie, bardzo mnie to cieszy. Tak zwany to jest PK, słynny raper, gra w Barcelonie. Ach, i Gaugan też przyjęli ofertę transferową, a tylko teraz kontrakcik do podpisania. O, Javi Garcia na sell. O, dobra, dobra, zgadzamy się jak najbardziej. Oferta transferu przyjęta. O, bardzo mnie to cieszy. Dobra, ważny zawodnik. Kevin De Bruyne. Kontrakty zostały przyjęte. Wow. PK. Varane. I Marc Andre ter Stegen. Dajemy dalsze transfery. Kolejnym na mojej liście życzeń to jest Wilfred Bony. Dobra, to damy te 17 milionów. Następny na liście Robinho. Robinho, za niego damy też 17 milionów. <laughs> Dwóch super drogich zawodników. Następny Adel Taarabt. Bardzo dobry, 5 gwiazdek sztuczek, słabsza noga. Dalekie strzały z dystansu. A zamiast niego kogo? Gdzie ty jesteś? Dobra, Rodwell i te 5 milionów. Jeszcze sobie Piszczka kupimy na prawą obronę. Tylko gdzie jest Richards? Richards, siema. I plus 5 milionów. Za Piszczka 5 milionów i Richards. Teraz czekamy na O, Javi Garcia nie przyjął oferty. Aj, szkoda, bo bym go sobie wymienił chętnie. O, kolejne kontrakciki do przyjęcia.
Dobra, chodź, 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 chodź do mojego klubu. Oferta nie do przyjęcia, 18,5. O, to tu damy Javi Garcia. Garcia to jest tak 6 milionów i 12. Dobra, zobaczymy, co się stanie. Taarabt się zgodził, znaczy się QPR się zgodziło na taką kolej rzeczy. Chcą mieć Rodwella w składzie, to niech mają. O, Piszczu też podpisze kontrakt. A kluczowy zawodnik. O, oferta transferowa. O, Johan Hansen. Cześć. Dobra, jedź, jedź symulacjo, bo mnie to troszkę niepokoi. Teraz Wilfred Bony do mojego klubu. Ważny zawodnik, bo będziesz się rotował z Robinho w pierwszym składzie. Rozmowy zakończone fiaskiem, spoko. Oferta nie do przyjęcia. Tak myślałem. 14 milionów i Garcia. Kurczę, robię biznes życia chyba. O, siema, Piszczu. O, Bony też chce do nas przyjść. Elegancko. Proponowany kontrakt został przyjęty. Bardzo mnie to cieszy, Taarabcie. Oby Adele z tego, ta co śpiewał. Dobra, oferta nie do przyjęcia. Widzę, że Garcia tutaj nic nie podziała. Dobra, to macie te 18,5 miliona za Robinho. <laughs> Musisz przyjść do mojego klubu. Och, właśnie wtedy, w tym momencie mi się włączyła FIFA. I tak potem sobie sprawdzałem, czy coś się dzieje. Ciuli się co chwila włączała, jak robił ogromną ilość transferów za jednym razem. Ale jak widać, tutaj robię po 4 transfery, to jakoś FIFA ogarnia to i się nie ścina. No to co? To kupujemy dalej moich zawodników. David Luiz! Za niego oczywiście Joleon Lescott, ten co odpalał od pieca Cipa i mu spoliło grzywka. Kaunie. Kaunie! O, tu, jak widać. <laughs> Po czemu może to mieć? <laughs> Jak nie po tym, co przed chwilą powiedziałem. 14 milionów chyba przesadziłem, 12. Następny David De Gea. Za niego oczywiście nikogo, tylko trzeba wyłożyć ogromne pieniądze na stół. 15 milionów styknie chyba na tego piłkarza. Gdzie on jest? O, Pablo Zabaleta. I 4 miliony. Nie no, 5, 5, a 6, dobra. 6 Zabaleta. I jeszcze David Alaba z Bayernu Monachium. Miałem bardzo wielki problem, kogo sobie wybrać na lewą obronę i padło na tego zawodnika, ale gdzie jest Clichy? Tu jest Clichy. Oferta transferu przyjęta, okej. O, ile ty chcesz zarabiać, mój kochany. O, mamy kolejne transfery. Oj, ktoś Azpilicueta chyba nie przyjął oferty, no. Kurczę, to mnie niepokoi troszeczkę. Ważny zawodnik. David Luiz Nejksiom. David Nejksiom Luiz. Kolejny David De Gea. O, przyjęli. Czerwone Diabły przyjęły ofertę za niego. Będziesz ważnym zawodnikiem.
Ale to mnie niepokoi. Dobra, wy go nie chcecie. Dobra, 9 milionów powinno was zadowolić, tak mi się wydaje. Transferu przyjęta. Ładnie, że do nas przyjdzie David Alaba. O, Dedryck Boata. A, jeszcze kwestia jednego transferu, bo wy chcieliście, abym sobie kupił Rasiaka, a jest pewien problem. Rasiak właśnie kończy karierę i nie można go kupić. Niestety, to może jak wymyślicie kogoś nowego, żebym sobie kupił jakiegoś super polskiego napastnika, coś takiego, albo ofensywnego pomocnika i z niego zrobimy jakąś super gwiazdę w Manchester City, bo już z Rasiaka nic z tego, bo kończy karierę sobie tam w tym klubie, nie wiem gdzie gra, chyba w Lechii Gdańsk. To już sobie kończy karierę chłopak, starość nie radość, sława minęła, hajs się zgadza. No i nie zagra w Manchester City niestety. Jak na złość nie chcą przyjąć oferty, to może... Taki drogi transfer, 12 milionów za Baletta, no hopie, ile można. O, kolejne kontrakciki, dwóch Davidów teraz podpisuje kontrakt, Luis i Alaba. Co, będziemy na czwartym miejscu w lidze, no was chyba pogięło, ziomeczki. O, w końcu przyjąłem tego Zabaletty, chcę się pozbyć. Ważny zawodnik oczywiście. Oferta transferowa MacGyver, cześć. Zobacz listę życzeń, jeszcze kilka tutaj transferów, to sobie już dokupimy tych wszystkich. Romelu Lukaku, a za Romelu Lukaku kogo tutaj sobie damy? Tego pana, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Wow, nie mam hajsu na transfery, lol. To najpierw sobie takich kupimy. Troszeczkę, teraz tutaj troszkę zamian. Sinclair. Gareth Barry za Foresta. To jest 3,5 miliona. Albo 4 damy, dobra. 4 i to. Kurczę, hajsu powoli brak. O, tego pana muszę sobie kupić. Podobno czołg w obronie. Trzeba to sprawdzić. A zamiast niego, kogo by tutaj sobie dać? Dobra. Damy tyle za niego. Nazwisko Luke Shaw. I do tego jeszcze Wayne Bridge. Albo Wayne Bridge to jest staruszek spokojnej tej. A, to damy tego. Gdzie on jest? Kolarów, dobra. Chyba będą chcieli Kolarowa, mam nadzieję. Planowany, dobra, kontrakt przyjęty. Ło matko, nie mam kasy. Oho, ho, ho. Oho, oho, ho, ho. Oho, ho, ho. Ale na szczęście oni mało zarabiają. O, fuck, bitch, motherfucker. Nie mam hajsu na transfery. O kurcze. O kurcze. O kurcze. A tu jeszcze 15 milionów. Nie. Nie. Nie starczy mi.
O kurde. O kurde. Problemik. Problem Najmana. No dawaj, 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 bo chcę wiedzieć, czy... A i jeszcze ten. O fuck. O fuck. Zmiennik. Proponowany kontrakt został przyjęty. Dobra. Dalej, dalej, dalej. Zaraz pierwszy mecz ligowy. A jeszcze... O, dobra. Robią się, dobra, transfery. Okej. Mamy. I został nam jeszcze Romelu Lukaku. Tutaj ten Milner jest odpowiedni, albo Garcia. Dobra, damy Milnera. Ciekawe, co na to powiedzą. <laughs> Czy będą mile zaskoczeni. No, zgódźcie się, proszę. Dobiegamy do końca.
Manchester City host Swindon Town.
Nie do przyjęcia.
Norwich City entertain Burnley.
No, jesteśmy zawodnikiem zainteresowani.
Leeds United host Fulham.
Nie, nie, nie tak.
Hull City entertain Reading. Meanwhile, Newcastle United host Bury.
5 milionów i Milner. O kurczę, będzie problem z kupnem tego piłkarza. Coś trzeba będzie wymyśleć. Ale dopiero mecze będziemy grali w następnym odcinku. Dzisiaj tylko transfery. Jak macie jakąś... <laughs> Jak to wygląda fajnie po prawej stronie. <laughs> Tylko Hernandez jako jedyny <laughs> wysoki transfer spoza Man City. Super. To jak macie jeszcze jakiegoś polskiego piłkarza, który mógłby zagrać w moim klubie, to piszcie. To najwyżej zrezygnuję z Lukaku, ale i tak go mam nadzieję, że go kupię. No to ja się z wami żegnam. Przemyślcie, kogo kupić, bo Rasiaka nie można. Lukaku jeszcze postaram się kupić. A ja się z wami żegnam. Cześć.